Dzień dobry, moi drodzy, kolejna porcja nowości nowego update'u Pet Simulator X. Zostawcie lajka i zaczynamy od tych tutaj prześlicznych petów. Niestety mam dla was złą informację, ale o tym za chwilę. Zostawcie lajka i lecimy. Słuchajcie, zaczynamy tak, pety, fajne, koci elf, fajnie wygląda, naprawdę mega kozackie i w ogóle stylizacja jest typowo świąteczna i naprawdę ładnie to wygląda, muszę przyznać. Tu mamy elfa psa, pies jako elfik, to też. Mamy huge pety, Huge Elf Cat i Huge Elf Dog. Naprawdę mega kozacko to wygląda. Piękne są, prześliczne, tylko że jest jedno ale, słuchajcie. Jest jedno ale, bo jak widzicie tutaj są to pety, które znajdują się jeżeli kupicie jakieś zabawki, więc to jest niestety mega słabe. One znajdują się w tej paczce, to już zostało wyprzedane, kosztowało 30 dolarów i Pet Simulator X to jest było Holiday 2022. Są to takie przylepki, takie bombki można powiedzieć, a raczej no, do bombek mu to daleko, ale to takie zawieszki na choinkę można powiedzieć. I jak to kupowaliście, z tego możecie dostać kod, którym jest szansa na zdobycie właśnie tych petów już potem w grze. Więc no niestety fajne te pety, ładnie wyglądają, ale one są tylko jak wydacie potworną ilość pieniędzy takich na te właśnie zawieszki na choinkę, więc no to tak średnio powiem. Ja jako taki bieda youtuber, no to raczej tego nie kupię, bo jest to drogie, nawet bardzo bym rzekł drogie. No niestety to nie kolejny raz, jak mega fajne pety są w rzeczach, które są jakby za pieniądze. Nie mówię już o ekskluzywnych jajkach, ale o zabawkach, które tutaj widzicie, więc jest to troszkę słabe ze strony Prestona, ale mam też inne informacje, o których będzie już niedługo na kanale. Dajcie znać, co myślicie i czy podobają wam się te peciki. Mi bardzo, no ale jeżeli to mają być pety, które są za kasiorkę prawdziwą i to dość drogie, no to trochę słabo.